Twoje opony zimowe już ósmy rok z rzędu dowiozły Cię na ferie w Białce Tatrzańskiej? Lepiej wymień ogumienie, bo powodzenie kolejnego wyjazdu graniczy z cudem. Temat opon w kółko pojawia się wśród kierowców. Letnie, zimowe, wielosezonowe, czy już wymieniać, jaki rozmiar, co oznacza który symbol, czy zestaw naprawczy do czegokolwiek się nadaje, to tylko niektóre pytania, które na co dzień słyszymy w salonach i serwisach Grupy Zdunek. Sprawdźcie, co wiecie, a czego jeszcze możecie się dowiedzieć na temat opon. Podstawowy parametr to oczywiście rozmiar. Pierwsza wartość dotyczy szerokości opony, jest wyrażana w milimetrach. Po ukośniku znajdziemy informację na temat profilu, czyli stosunku wysokości do szerokości opony wyrażonej w procentach. Dalej informacja o rodzaju opony oznaczona literą oraz średnica felgi w calach. Obok rozmiaru znajdziemy informację na temat indeksu prędkości i nośności, czyli jaki może być maksymalny nacisk na oponę oraz jaką prędkość może osiągać. Jeżeli wasza Dacia rozpędza się do ponad dwustu na godzinę, pamiętajcie, żeby wyposażyć ją w opony o indeksie H. Opony na co dzień znoszą ogromne przeciążenia, podlegają nie tylko zużyciu, ale również uszkodzeniom mechanicznym. Jak stwierdzić, czy opony należy już wymienić? Zapytajmy eksperta od wulkanizacji w serwisie Renault.
Stan opon należy często kontrolować, gdyż mają one bezpośrednie przełożenie na nasze bezpieczeństwo. Minimalna wysokość bieżnika dopuszczona przepisami to jeden przecinek sześć milimetra. Trzeba jednak pamiętać, że od jego wysokości zależy zdolność do odprowadzania wody. Zatem bezpieczna granica to około trzech milimetrów. Aby opony zapewniały maksymalną przyczepność, należy utrzymywać w nich ciśnienie zgodne z zaleceniami producenta. Zarówno zbyt niskie, jak i zbyt wysokie ciśnienie prowadzi do ich szybszego zużycia. Opony należy przechowywać w suchym i przestronnym pomieszczeniu, najlepiej na specjalnych stojakach, tak aby nie dochodziło do odkształceń. Dodam jeszcze, że serwisy Grupy Zdunek oferują usługę przechowywania opon. Są one magazynowane w optymalnych warunkach.
Takie sytuacje też się zdarzają. Każda opona może się uszkodzić. Co jeżeli stanie się to troszkę dalej niż tuż obok serwisu? Koło zapasowe to pewne rozwiązanie, ale zajmuje trochę miejsca w bagażniku, a wymiana może dla niektórych stanowić nie lada wyzwanie. Zestaw naprawczy, składający się z pianki uszczelniającej i kompresora, nie poradzi sobie może ze wszystkimi uszkodzeniami, ale jest za to prosty, szybki i wygodny w użyciu. Opony mają bezpośrednie przełożenie na wszystkie właściwości jezdne auta. Aby zwiększyć bezpieczeństwo podróży, pamiętajcie o regularnym sprawdzaniu ciśnienia opon i stanu bieżnika. Pamiętajcie również, aby zasubskrybować nasz kanał i wypatrywać kolejnych odcinków. Do zobaczenia!